Roztōmili, yy, ôglōndocie, dziwocie sie na, na telewizor, yy, isto ja, bo kożdy mo telewizor dōma. Choć jo znōm takich ludzi, co ni majōm telewizora, a bezmala sōm szczynśliwi. Yy, kiesi sie mówi, prawiło, że szczynśliwi czasu niy mierzōm, yy, że ni majōm godzinek na, na rynce, a terazy sie prawi, że yy, gdo ni mo telewizora, to je szczynśliwy człowiek i jo takich ludzi znōm. Jo telewizor jeszcze mōm, ale, <clears throat> ale coroz wiyncyj mie to sere, co tam pokazujōm, tak że jo se myślym, że abo go wyciepiym, abo już niy bydym kupowoł nowego telewizora. Ale mm, yy, ludzie sie dziwajōm na telewizor, dziwajōm sie na filmy, dziwajōm sie na seriale, bo na politykã sie niy idzie dziwać, bo to już niy idzie wydzierżeć, co sie to robi. Mm, jak sie ci ty warioty we Warszawie przezywajōm. Ja dycki prawiym, że trzeba tukej ustanowić ksiynstwo cieszyński na tej naszej, na tej naszej cieszyńskiej ziemi, połōnczyć tam tyn zachodni brzeg, brzyg Olzy i ôdbudować to ksiynstwo, niech sie to, niech to bydzie tak jak jeszcze sto, ze sto dwadzieścia roków tymu. Mm, ale dobre, to polityka na bok. Roztōmili, mm, dzisiej wōm rzeknym cosi takigo srandownego, jako sie po naszymu prawi filmy a seriale, bo naszo cieszyńsko rzecz je tak bogato, że tōm cieszyńskōm rzeczōm idzie wszystko wyrzōndzić. Idzie niōm wyrzōndzić Biblije, idzie niōm wyrzōndzić roztōmajte naukowe ksiōnżki. Wszystko idzie ôpisać tym naszym cieszyńskim, tym naszym językiym naszej cieszyńskiej ziemi. Jak mocie radzi to moi drzistani, to mi dejcie pyty suba, a subskrybujcie mōj kanał, a dejcie mi aspōń <clears throat> palec do wyrchu, że sie, że mocie to moi bulczyni radzi. Roztōmili, jako sōm te filmy. Tōż piyrszy film to je Szybcy i wściekli. Taki film, co ô takich wariotach, co jeździli autami, co rajzowali po cestach, a po naszymu to bydzie wart, Wartcy a dziwocy. <clears throat> Był taki film Wzgórza mają oczy. No to po naszymu to bydzie, to był horror. To eny je do ludzi, co majōm norymne nerwy. To po naszymu Wzgórza mają oczy bydzie Kopce majōm blyszcze. <clears throat> A Rambo, jak bydzie po naszymu? Rambo po naszymu to je Jōnek z flintōm. Bo to był John, a John to po naszymu je Jōnek. <clears throat> Nastympny, Pociąg z forsą, no tōż to bydzie Cug z grejcarami. Ojciec Chrzestny, taki film ô mafii włoski. Ojciec Chrzestny po naszymu to je Potek.
Potym był taki film <clears throat> ô, e, ô chłopie, co poradził wszystko porachować, a co sie mu potym w głowie kapkã po, <clears throat> po, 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 na rymby wszystko poprzewracało. E, Piękny umysł. Szumny rozum. E, Zapach kobiety. Jako wōnio paniczka. Nastympny, Chwyć mnie, jeśli potrafisz. <clears throat> Ô takim synku, co uciekoł takimu, takimu w ôkulorach. To bydzie Chyć mie, jeśli poradzisz. A Batman? Batman, roztōmili, to je gacopier. Bo Batman to je przeca gacopier, to je nietopyrz. No a nietopyrz to je gacopier. Ôn sōm niy wiedzioł, czy, czy je gacopiyrym, czy je, czy je człowiekiym. Potym był taki film Jestem Bogiem. Jeżech Pōnbōczkiym. Dwanoście małp. Dwanost opic. Fighter był taki film. No fighter po naszymu, to fajterzi to byli kiesi, jak prziszoł na muzykã jakisi fighter, fighter, a jak sie ze wszystkimi bił dokoła, to był bijok. Ôkrynt, szyf po naszymu. A Znachor, taki film ô takim chłopie, co, doktorze, co potym e, <clears throat> stracił pamiyńć, to je maściczkorz. E, był taki film Za garść dolarów, Zachowiąsło grajcarów. Potym taki film Gnijąca panna młoda. Skrymbiało młoducha. Wesele. Był taki film, dwa takie filmy były. Tam w jednym tym filmie tam chlastali gorzołę, wiela wlezie. No to po naszymu je Wiesieli. Nie lubię poniedziałku. Tako komedia Barei z P R L-u. Ni mōm rod pyndziałka. Lokator. Kwartyrnik. Szklana pułapka. Szklano paść. Byliśmy żołnierzami. Taki wojenny film, dobry. Byli my wojokami. Tato, film o takim e, fotrze, co e, tych podciepów potem e, likwidował, co mu, co mu cerę tam wyłunaczyli na dyskotece. Foter. Chłopaki nie płaczą, syncy nie beczą. Dzień, Dzień świra. Dzień wariota. Zezowate szczęście. Świdrate szczęści. Kevin sam w domu. Za chwilę bydzie. Oto w grudniu. Jak yny sie zaczną godni święta. Musi być Kevin na godni święta. Kevin sōm dōma. Daleko od szosy. Hań ôd cesty.
Drogówka. Policajci na cestach. Był taki film. Chlastali też tam po pierōnie. Faceci w czerni. Panoczkowie po czornu. I kto to mówi? Tōż gdo to prawi? Jaś Fasola, no, gdo go niy zno? Wiycie, jak bydzie Jaś Fasola po naszymu? Jōnek Fazol. A Ladies? Taki film ô babach. Paniczki. Lekarze. To bydzie dochtorzi. List w butelce. Pismo we flaszce. Lokatorzy. Kwartyrnicy po naszymu. Naga broń. Pamiyntŏcie tōm scynã, co ôna ty nogi tak z jednej na drugi, a my, młodzi syncy, sie dziwali, co tyż ôna tam mo. A niy yny my, ale starzi tyż. A nic tam niy miała, bezmala, że tam miała majtki. Naga broń, roztōmili, sago flinta. <clears throat> Nie kłam, kochanie. Nie cygōń roztōmiły. Nic śmiesznego, taki film był. Żodno sranda. Piorun, ô takim psie, to je po naszymu chrōm. Plebania, serial ô farorzach. Fara. Pociąg, cug. Polskie drogi, polski cesty. Prawdziwe kłamstwa, <clears throat> prowdziwe cygaństwa. Brzydula, był taki serial. Szpatno. Przepis na życie, recepis na żywot. Przyjaciel Wesołego Diabła. Ô takim podciepie kudłatym. Kamrat szkowroźnego Czechmōna. Roztōmili, tak to bydzie po naszymu. Potym był taki film W głowie się nie mieści. Po naszymu to bydzie To rozum nie bierze. Dzieci kukurydzy. Horror. Dziecka z kukurzice. Wiycie, jak teroz kole chałupy, kole chałupy wszyndzi je kukurzica posioto, to tyż <clears throat> czasami, czasym człowiek mo strach, że taki jaksi dziecka coś z tego wylezie, jaksi podciepy. To ja złodziej. Taki polski film. To jo szkłuda. I roztōmili, widzicie, że aji tytuły filmōw idzie na tōm cieszyńskōm rzecz przerobić. I jo wōm rzeknã wiyncyj, jo to kiesi zrobiym, bo teroz niy mōm czasu, ale jo zrobiym napisy po naszymu do <clears throat> jednego takigo filmu, coby cały, cały świat sie podziwoł i cały świat to uwidzioł, że po naszymu idzie wszystko napisać, wszystko rzyc. Roztōmili, dziynka za posłuchani.
Jak mocie jakisi film albo serial, a myślicie, co, co żech go dzisiej nie, nie rzyk, a chcielibyście coś in-, chcielibyście go dopisać, to go piszcie w kōmyntorzach. Roztōmili, mocie taki ôbrozki terazy kole mojij głowy. Jedyn ôbrozek to je pytka, co byście subskrybowali mōj kanał. Drugi ôbrozek to je film, co sie wōm może podobać, a trzeci ôbrozek to je play-, playlista. To, to sōm filmy, co y, możne bydziecie, co, co sōm powiōnzane, ône sōm podobne do tego, do tego filmu. Dziynkujã wōm piyknie, roztōmili, niech sie wōm darzi.